W samym sercu Wenezueli, pośród bujnej zieleni, kryje się miejsce, które trudno nazwać więzieniem. To raczej piekielny tygiel, gdzie życie ludzkie nie ma żadnej wartości. La Sabaneta. W teorii La Sabaneta miała pomieścić 15 tysięcy więźniów. W praktyce przebywało tam ponad 25 tysięcy osób stłoczonych w nieludzkich warunkach. Brakowało wszystkiego: łóżek, materacy, a nawet miejsca na podłodze. Oficjalnie więzienie pilnowało 700 strażników, ale w rzeczywistości kontrola nad zakładem należała do gangów. Uzbrojeni w pistolety, macety, a nawet granaty, terroryzowali oni słabszych, urządzając krwawe rozprawy. W nocy La Sabaneta zamieniała się w pole bitwy. Gangi toczyły wojny o wpływy, a dziedziniec więzienny zamieniał się w arenę brutalnych walk. W La Sabaneta śmierć była wszechobecna. W 2013 roku władze Wenezueli podjęły decyzję o zamknięciu La Sabaneta. La Sabaneta to symbol ludzkiej degradacji i upadku systemu penitencjarnego.